Ale wielkość tego mikrofonu jest czas.
A, jakie gwiazdy, takie mikrofony.
Muszę trochę pościemniać, że mam.
A, muszę zrobić tryb samolotowy.
Witamy Was na naszym kanale.
Rurku, a czemu tu stół jest nieważne? Nie idźmy tą drogą.
Cześć, z tej strony Paulina, Łukasz i Laki. Witamy się z Wami na kanale Budzimy Marzenia.
I w tym odcinku chcielibyśmy opowiedzieć Wam, jak do tego doszło, że mamy przyczepę, że zaczęliśmy jeździć, skąd się wziął pomysł. Pokażemy Wam też troszeczkę, jak budowaliśmy tą przyczepę, od, odświeżaliśmy ją w zasadzie.
Także zapraszamy do oglądania, zostańcie z nami do końca.
W zeszłym roku pojawił się pomysł wycieczki w czasie urlopu samochodem i spanie w samochodzie, głównie na dziko, ewentualnie gdzieś co któryś nocleg w jakimś wynajętym hotelu, motelu, kupienie boksa na dach, w którym będziemy mieli część rzeczy. Auto mamy dość pojemne, jest to kombi, przyciemnione tylne szyby, więc plan wydawał się prosty i idealny.
Idealny.
Aż do momentu, kiedy trzydziestego października pojawił się z nami Laki i plan spania w samochodzie troszeczkę się skomplikował. I pojawił się wtedy pomysł kupna przyczepy. Trafiliśmy na YouTubie na różne kanały, gdzie ludzie jeździli przyczepami za nieduże pieniądze. Nie mówimy tu o przyczepach, które kosztują czterdzieści, sześćdziesiąt lub sto tysięcy, gdzie są dwie sypialnie, łazienki i, i wszystko.
Nie.
Szukaliśmy rozwiązania budżetowego. I tak na naszej drodze pojawił się pewien kanał na YouTubie.
Nomad Project na Huberta.
Trafiliśmy na Huberta, który pokazywał, jak remontował swoją zapiekankę.
Mało tego, jak można jeździć małą zapiekanką, ponieważ on ma mniejszą e, przyczepę od naszej, w cztery osoby i pies.
Tak, zapiekanka jest mniejsza troszkę. Cztery osoby i pies, mając tam jeszcze toaletę. Nie prysznic, ale mając toaletę.
Tak.
Zainspir- To była prawdziwa inspiracja dla nas i postanowiliśmy rozejrzeć się za przyczepą.
Prawdziwa inspiracja.
Obejrzeliśmy jedną y, zapiekankę, stwierdziliśmy, że troszeczkę jest to małe. Jeszcze obejrzeć jedną przyczepę hobby.
Pojechaliśmy
Ta przyczepa już w, zrobiła na nas fajne wrażenie, ale co, jeżeli położyłem się pod spodem i zobaczyłem odchodzące ściany gdzieś tam na rogach, troszkę mnie to e, no, przeraziło.
no właśnie
Stwierdziłem, że nie mamy na tyle czasu, żeby rozbierać przyczepę do, do zera praktycznie i robić generalny remont, który wyniesie prawdopodobnie piętnaście dwadzieścia tysięcy, przynajmniej tak, takie informacje znaleźliśmy w internecie.
do zera.
No i zaczęło się szukanie tych niewiadówek yy, i czytanie co to, jak to, że to laminat, że są to niedrogie, lekkie przyczepy przede wszystkim, że dużym plusem jest to, że do dzisiaj są części dostępne od ręki praktycznie, ponieważ te przyczepy nadal są produkowane w lekko odświeżonej stylistyce, ale nadal wiele komponentów jest do dzisiaj produkowanych. I stwierdziliśmy, że jedziemy obejrzeć przyczepę.
Tak.
Mamy grudzień, połowę grudnia, mamy śnieg, dużo śniegu, mamy godzinę siedemnastą, robi się już ciemno, a my jedziemy, tak, Lakiego pod pachą i my jedziemy obejrzeć przyczepę.
Lakiego pod pachą? Przyczepę.
Dzień wcześniej odebrałem auto od mechanika z założonym hakiem, więc, bo właśnie nasze auto nie miało haka, więc to kolejna sprawa była, że skoro postanowiliśmy kupić przyczepę, musimy zamontować hak. Więc zamontowaliśmy hak, na kolejny dzień pojechaliśmy obejrzeć przyczepę do Zabrza. Była wyciągana spod takiej sterty śniegu, stała pomiędzy garażem a e, ogrodzeniem, więc dojście do, do tej przyczepy było dość uciążliwe.
W środku ogrodzenie. Przyczepa była trochę odświeżona, natomiast dalej gdzieś tam widniał ten P R L dosyć konkretnie, bo meble były te, co są w tej starej zapiekance, kuchenka na gaz. Niewiele się tam zmieniło, oprócz obicia ścian, bo były założone takie panele.
Prawdopodobnie odchodziła tapicerka, bo to jest problem tych niewiadówek, że tapicerka po kilku latach po prostu się odkleja i być może pojawił się ten problem ileś lat temu. Został dołożony styropian bodajże dwa i pół albo trzy centymetry na ściany i taka boazeria plastikowa, która po prostu to przykryła. Siłą rzeczy przyczepa została gdzieś tam od środka e, lekko ocieplona i nabrały ściany troszeczkę innego koloru niż zwykła, e, niż zwykły materiał, który był tam czerwony z tego co pamiętam.
Odświe- tak. Ale to zobaczycie na pewno w przebitkach. Natomiast to, co było dla nas najważniejsze, to jak weszliśmy i tak jak Łukasz wspomniał na samym początku, że to było pod stertą śniegu. I w zasadzie wyznacznikiem dla nas było to, że weszliśmy i nie było czuć żadnej wilgoci. Pomimo tego, że tak jak mówimy, była zima, śnieg mógł się topić, nic nie przemakało, nie było żadnej e, wilgoci czuć, wszystko było suche.
Wiadomo, że gdzieś troszeczkę naleciałości, jeżeli chodzi o y, jakiś tłuszcz, wiadomo, bo to ileś lat przyczepa ma troszeczkę do, do czyszczenia. Nam też ten wystrój nie do końca pasował, ten P R L-owski. Wiele osób robi te przyczepy, aby wyglądały jak oryginały. Y, my chcieliśmy iść troszeczkę inną drogą.
Chcieliśmy sobie ją trochę odświeżyć, żeby czuć się w niej tak komfortowo, no tak.
Komfortowo. I tak zaczęliśmy szukać inspiracji, pomysłów. Przede wszystkim zaczęliśmy myśleć, jak zrobić w niej łazienkę, toaletę. Wiele osób mówiło, że o godzinie czwartej rano, kiedy jest jeszcze zimno, chłodno, w sezonie wiadomo jest ciepło, ale gdzieś tam jeżdżąc w skrajnych miesiącach typu marzec, kwiecień lub październik, listopad, wyjście z przyczepy albo w zimie, bo niektórzy też jeżdżą.
Albo w zimę, bo w grudniu tak samo oglądaliśmy, wiemy, na przykład pozdrawiamy tutaj Zalaminowanych, oglądaliśmy ich relacje z Sylwestra, więc <laughs> gdzieś w zimę tak samo można, no to nie jest, nie jest powiedziane, że to jest, że tak powiem, tylko, tylko sezonowa atrakcja, natomiast poza sezonem jak najbardziej, jeżeli ktoś ma ogrzewanie e, lub są kempingi, które działają, to jak najbardziej.
Dokładnie, dokładnie. To, to jest żadne ograniczenie. Lub są kempingi, które nadal działają, tak? I, I postanowiliśmy zrobić w niej po prostu toaletę. Początkowo miała być sama toaleta, później troszeczkę gdzieś tam pojawia, Pojawiły się pomysły zrobienia prysznica również w niej, a przynajmniej wygospodarowania takiego miejsca, żeby można było śmiało się tam umyć. I to miejsce udało nam się wygospodarować, łącznie z kuchnią. E,
Inspiracja na kuchnię y, możemy tutaj powiedzieć, że była z naszej Enki.
tak, hobbystyczni.
Obecnie hobbystyczni. <laughs> Tak, więc y, gdzieś tam ta kuchnia duża, y, no po prostu zainspirowaliśmy się po prostu z ich gdzieś tam układu, przez co gdzieś tam też udało nam się z miejsca, w którym wcześniej była kuchnia, wygospodarować miejsce na toaletę.
E, troszkę podchodziłem do tego jak do ognia, e, ponieważ nie wiedziałem, co zastanę pod spodem, nie wiedziałem, czy jeżeli rozbiorę to, co jest, uda mi się to później złożyć.
Tak naprawdę <laughs> to chodziło o te nieszczęsne śrubki.
No to wyszło później.
O te nieszczę...
No.
Ale rozkręcałeś meble, Łukasz, wcześniej. I, yy, rozkręcaliśmy najpierw meble, bo je wyprzedawaliśmy, więc już te śrubki się zaczęły.
No tak. No. Tak, tak, w sumie tak. Wiedząc, że będziemy w tym miejscu, gdzie jest kuchnia, robić yy, łazienkę, to sprzedaliśmy, yy, roz, zaczęliśmy rozkładać siedzenia i, i szafkę kuchenną.
Płaskie. I siedzenia.
I okazało się, że tam są płaskie śrubki, które przy ruszeniu po prostu się rozpadały.
Albo się ich w ogóle nie dało ruszyć, bo już były tak wyrobione.
Albo się ich nie dało, ponieważ tak, i te rowki były bardzo takie płaskie. P R L bardzo nas ładnie przywitał i stwierdziliśmy, że to jest po prostu masakra i później cokolwiek ruszyć w tym, to bałem się, że tego później nie złożę lub nie, lub po prostu w połowie <laughs> będzie trzeba tam wsadzić bombę i to wysadzić w środku, <laughs> bo były też takie momenty.
Trochę większy ten remont by był.
Tak, w każdym razie udało nam się rozebrać ten środek, materace, gąbki, wszystko zostało wyciągnięte, postanowiliśmy je sprzedać, tak samo pokrowce i były też osoby, które bardzo chętnie do swoich przyczep to kupiły. My postanowiliśmy zrobić materace sprężynowe, gdzie jest sprężyna w środku, na górze i na dole kupiliśmy na Allegro gąbki i z boku, więc powstały nam takie na wymiar oczywiście tak samo, praktycznie wygodne.
Wygodne.
Przede wszystkim wymiar prawie został zachowany taki sam jak w oryginale, ale u nas ta to łóżko ma troszeczkę inny wymiar niż oryginał, o, ponieważ oryginalnie łóżko ma chyba dwieście albo dwieście pięć centymetrów długości i po szerokości sto czterdzieści, u nas jest sto dziewięćdziesiąt dwa albo sto dziewięćdziesiąt trzy, nie pamiętam dokładnie, z racji właśnie tego ocieplenia po trzy centymetry z każdej strony plus centymetrowa ta boazeria plastikowa i to nam troszeczkę skróciło to łóżko. A co w związku z tym? Musieliśmy łóżko inaczej troszeczkę skręcić, stolik dorobić, który żeby się zmieścił pomiędzy, bo na początku oryginalny stolik kładł się na górę i powstawał rowek, a my musieliśmy zrobić węższy stolik, żeby wszedł i żebyśmy mieli równą podłogę. To gdzieś tam postaram się Wam pokazać na, na zdjęciach. Mam nadzieję, że, że mam z tego też dokumentację.
Całość została robiona z kantówek, dwa na trzy między innymi i bez rysunku technicznego. Robiłem ją po prostu na żywca, tam gdzie coś pasowało. Oczywiście starałem się kąty zachować, wiadomo, ale jeżeli chodzi o, o wymiary, były tworzone na, na żywca, ponieważ dużo łatwiej mi było w ten sposób pracować, budując tą zabudowę.
W momencie, gdy wiedzieliśmy, że będziemy ją chcieli przerobić troszeczkę, gdzieś tam układał nam się plan, tak jak Łukasz tutaj wspomniał, wspominaliśmy, że inspirowaliśmy się różnymi innymi projektami na YouTubie. Tworzył nam się po prostu plan, więc na samym początku wiedzieliśmy, że coś będziemy chcieli odzyskać, wiedzieliśmy, że coś pójdzie do zmiany, dlatego wiedzieliśmy, że na sto procent chcemy wyeliminować gaz z naszej przyczepy.
Stara instalacja gazowa po prostu nas nie przekonywała. Nie wiedzieliśmy, w jakim jest stanie. Jak zobaczyliśmy kuchenkę gazową, która delikatnie była pordzewiała, przewody były pordzewiałe, stwierdziliśmy, że w dzisiejszych czasach możemy kupić kuchenkę turystyczną przenośną, którą zawsze możemy na zewnątrz wystawić. Nie musimy, nie jesteśmy wtedy skazani przynajmniej na gotowanie w środku, zwłaszcza w ciepłe dni, żeby jeszcze dogrzewać gazem to pomieszczenie, żeby zostawały tam zapachy z gotowania. Więc postanowiliśmy zrobić kuchenkę zewnętrzną, turystyczną lub po prostu możemy gotować na blacie, który, który powstał w środku, ale postanowiliśmy pozbyć się totalnie, e, przynajmniej na ten moment, butli gazowej i instalacji gazowej. Zwłaszcza że u nas nie było pieca typu Truma, który może by nas jeszcze przekonywał do tego, żeby zostawić sobie ogrzewanie gazowe, a tak to było nam dużo łatwiej po prostu usunąć tą instalację.
Tak, od samego początku wiedzieliśmy, że zostaną półki, które są tymi górnymi półkami. Mamy je zamykane, bo wiemy, że występują w dwóch wariantach, i otwarte, i zamknięte. My na całe szczęście mamy przyczepy, w których te półeczki były pozamykane. Likwidowaliśmy całe półki, które były w części poprzedniej kuchennej, czyli tam, gdzie była gazówka. Zostawiliśmy półki, które były nad łóżkiem. No i wiedzieliśmy, że będziemy chcieli zostawić tak samo szafę. I stwierdziliśmy, że odświeżamy te meble. Przemalowaliśmy je na kolor biały. Łukasz zrobił stelaż pod lodówkę, więc kładąc przyczepie lodówkę, kładziemy ją na tym stelażu i mamy po prostu ułatwiony wjazd i wyjazd tej lodówki.
Wybraliśmy lodówkę Yeti Cool T X trzydzieści sześć, która daje funkcję i mrożenia, i chłodzenia. Mamy tam dwie komory, możemy podzielić sobie, w jednej części możemy mieć tam minus piętnaście stopni, w drugiej możemy utrzymywać pięć stopni. E, mamy możliwość połączenia się z telefonem przez Bluetooth. Słuchajcie, e, my nie jeździmy na kempingi. Nasze założenie, przynajmniej jak na razie, jest takie, że chcemy szukać miejscówek na dziko. E, w miejscach, gdzie po prostu wjeżdżamy, rozkładamy się i nie jesteśmy na kempingu. Nasza przyczepa jest przygotowana do tego, że możemy około trzech czterech dni śmiało działać na dziko.
Czyli jest to całkowicie inny dojazd do miejsca docelowego niż wjeżdżając sobie na kemping po równym jakimś terenie, ustawiając się i to wszystko. U nas ta, ta przyczepa bardzo często buja. Zresztą tutaj też nagrywaliśmy, jak jechaliśmy. Może
Tutaj chyba był najciekawszy wjazd, tak na dobrą sprawę, bo
jeszcze w Liwie, jak jechaliśmy na, na tą łąkę, tam też było dość tak.
tak też.
Wody mamy około czterdzieści litrów. czterdzieści litrów wody do mycia się i mycia naczyń. Jak oglądaliśmy vlogi przed podróżami, przed wyjazdami i niektórzy mówili, że w pięciu litrach wody są w stanie się umyć.
Taka abstrakcja trochę to była dla nas.
W... Patrzyliśmy baniak pięciolitrowy, patrzyliśmy na siebie i mówimy, no Mission Impossible, ale jak?
No ale że jak?
To jest naprawdę fajna szkoła oszczędzania i później wracamy do domu i nadrabiamy oczywiście te, tymi kąpielami.
<laughs> Oszczędzania.
Do tego zawsze bierzemy dwie piątki do gotowania wody w czajniku, czyli mamy kolejne dziesięć litrów. Do tego zawsze w aucie mamy sześciopak wody półtora litrowej do picia, więc tej wody do picia mamy na tyle. Kolejna rzecz, solar. Może nie jest to najmocniejszy solar, bo, solar, bo jest to prawdopodobnie osiemdziesiąt sto sto watów. Ten solar był już, jak kupiliśmy przyczepę, ale mamy dwa akumulatory po sto dwadzieścia amperogodzin, więc dwa tygodnie spędziliśmy na dziko, nie mamy ładowania z haka i na dwa tygodnie nam bez problemu wystarczyło energii. Mamy lodówkę podpiętą pod, pod dwanaście woltów właśnie w przyczepie. Aha, no i dodatkowo zamontowaliśmy webasto. Dogrzaliśmy się nim kilka razy w nocy, gdzieś tam podczas majówki, gdy było jeszcze troszeczkę chłodniej. Was oczywiście zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Każdy, każdy komentarz, tak, łapka w górę, to motywuje do tego, żeby, żeby dalej to nagrywać, dokładnie te odcinki na, i choćby jedna osoba gdzieś tam trafiła na, na ten film, na którykolwiek z tych filmów i stwierdziła, kurczę, ten sposób podróżowania jest dla mnie i nam mówimy, bo my spróbowaliśmy i nam się to zaczyna coraz bardziej podobać, coraz bardziej się w to wkręcamy.
Łapka w górę. Dalej to robić i dalej nagrywać.
To już naprawdę będzie dla nas duży, duży sukces. A każdy komentarz, każda łapka w górę raz, że służy do rozwijania kanału, dwa, że motywuje do tego, że jednak ktoś to ogląda do końca.
A uwierzcie, że kempingi potrafią być bardzo ładne, ale miejsca na dziko potrafią być tak magiczne, że czasami aż nie chce człowiek się chować do tej przyczepy i iść spać. Ma ochotę tylko siedzieć i patrzeć. Naprawdę. Takie połączenie jezior, gór. Ostatnio nawet się zdarzyło, że wolimy wybrać drogi krajowe, bo naprawdę Polska jest piękna. I nawet jak tutaj siedzieliśmy z Łukaszem <laughs> ostatnio, rozmawialiśmy, że nieraz jak jechaliśmy w kierunku Zakopanego, przejeżdżaliśmy przez taki most i zawsze zachwycaliśmy się takim jeziorem. <laughs> Okazało się, że zachwycaliśmy się tym jeziorem właśnie, nad którym jesteśmy.
Tak.
Trochę z innej strony, ale jak siedliśmy z drugiej strony, to tutaj jesteśmy w stanie powiedzieć naprawdę wow.
Czyste niebo wczoraj mieliśmy.
Jest czyste niebo z gwiazdami, no to naprawdę super jest to odpoczynek.
Słuchajcie, no, to my się z wami żegnamy. Tak jak powiedzieliśmy, bardzo wam dziękujemy za obejrzenie. Jeżeli ktoś tu to trwał do końca. Każda łapka, tak, jest nam bardzo miło.
To jest nam bardzo miło.
Każda łapka w górę, każdy komentarz. Pamiętajcie, subskryb, subskrypcja. Jeżeli ktoś jest u nas pierwszy raz, obejrzyjcie nasze poprzednie odcinki, będzie nam bardzo miło. I co? Do zobaczenia gdzieś pewnie na trasie. Masz mikrofon? To możesz śpiewać.